Mój mąż zostawił mnie z umierającym ojcem i pojechał do Jałty ze swoją kochanką. A kiedy wrócił, było już za późno. Mariupol, jesień tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku. Deszcz siąpił drobno, jakby ktoś na górze wycisnął szmatę na ulicę. Marina kurczowo trzymała pudełko z domowymi bułeczkami, jakby to mogło zrekompensować niepokojące przeczucie, które tkwiło w niej przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny. Kolejka elektryczna jechała długo, autobus z dworca trząsł się na każdym wyboju, a potem wąskie uliczki sektora prywatnego i cisza, w której nie czuło się wakacji. Tylko szare pręty bramy, obdarty płot i puste podwórko. Umówili się ze Swietłaną z wyprzedzeniem, to były jej urodziny, powinien być stół, krewni, jak co roku. Marina wzięła nawet wolne w pracy, żeby przyjechać. I oto stała przed drzwiami, w kałoszach, z mokrymi frędzlami, w kieszeni, złożona kartka z adresem, jakby nie była jej znana. Pchnęła drzwi, były otwarte. W środku było wilgotno i głucho. Żadnego zapachu jedzenia, żadnej rozmowy, żadnego radia, które zwykle grało w kuchni. Tylko lekkie skrzypienie, w kącie, w półmroku, na starym bujanym fotelu siedział Trofim Fiodorowicz, ojczym mojego męża. Jego szare oczy obserwowały ją spokojnie, jakby czekał. Gdzie są wszyscy? Wydyszała. Skinął w stronę kuchni. Spójrz. Na kuchennym stole leżała notatka. Napisana pośpiesznie, długopisem, na odwrocie starego telegramu. Marin, pilnie wezwany na wycieczkę. Jestem z Raisą w Jałcie do piętnastego. Tata potrzebuje opieki. Liczę na ciebie. Paszka. Marina stała w milczeniu. Słowa zlewały się w jedną linię. Jałta. Rejse. Obserwator. Nie możesz, nie jeśli to nie kłopot. Po prostu, jesteś tu teraz. Postawiła pudełko na stole. Z placków unosiła się para, ostatni ciepły ślad tego, z czym tu przyszła. A więc, powiedział Trofim. Teraz ty tu dowodzisz. Oni wyjechali na wakacje. A teraz muszę mieszkać z tobą. Marina usiadła. Bez łez, bez histerii. Miała tylko stłumione dzwonienie w uszach i serce w żołądku. Mówił spokojnie, nawet prawie wesoło, jakby opowiadał o prognozie pogody. Nie jesteś pierwsza. Ale siostra Reisi była tu przez tydzień. Potem Marinka, pielęgniarka z sanatorium, Swietłana ją zatrudniła. Ale oczywiście nie zapłaciła. Wyjechała. A teraz ty. Kolejna, która jest tymczasowa. Otworzyła torebkę, wyjęła chusteczkę, otarła czoło. W głowie wirowały jej obrazy, Paweł na dworcu, całujący ją w policzek, dziękuję, że pojechałaś do mamy.
Rejse przy telefonie, nie martw się, wszystko gotowe. Swietłana, koniecznie przyjdź, będzie tam cała rodzina. Teatr. Wszystko jest produkcją. Wiedziałeś? Zapytała cicho. Oczywiście. Niczego nie ukrywali. Powiedzieli, że jesteś przydatny. Powiedzieli, że nie odmówisz. I że będą miały wakacje. Sweta dostała wycieczkę od komitetu związkowego, Rejse też dostała przez handel. Dwa pokoje, all inclusive. Ja nic nie dostałam. I liścik dla ciebie. Ja też. Wstał, podszedł do pieca, otworzył drzwiczki, węgle prawie wygasły. Nie napalisz w nim? Kurczaki wczoraj zamarzły, a ja się nie rozgrzewam. Marina wstała. Zdjęła płaszcz. Wyszła na korytarz, otworzyła spiżarnię. Wszystko było jak dawniej. Kłoda drewna, wiadro węgla, stara łopata. Westchnęła, nie ciężko, ale jakby się tym przejęła. W kuchni znów skrzypnęło krzesło. Deszcz za oknem stawał się coraz cichszy. Rozpaliła kuchenkę, wstawiła czajnik. Pokroiła chleb. Zdjęła fartuch z gwoździa, zawiązała go tak, jak robiła to w ich wspólnym mieszkaniu. Nie krzyczała, nie odmawiała. Tylko działanie. Po prostu została. Trofim usiadł przy stole, w milczeniu wziął kubek. Cóż, teraz naprawdę rządzisz, powiedział. Dawno temu zrozumiałem, że nie chodzi o krew, ale o ludzi. A ty jesteś człowiekiem. Może skomplikowanym. Ale prawdziwym. Zegar tykał w szafce. Gdzieś daleko przejechał tramwaj. Dom pachniał bułkami, spleśniałym tynkiem i starym tytoniem. Zaczynał się nowy akt. Bez świadków, bez publiczności. Tylko Marina i Trofim. Tylko jesień i cisza. Tylko prawda, która jeszcze nie wiedziała, że wyjdzie na jaw. Poranek zaczął się wcześnie, nie dlatego, że było to konieczne, ale dlatego, że wszystko w domu budziło się przed świtem. Stare rury szumiały po odkręceniu wody, wróble bębniły o blaszany dach, a Trofim Fiodorowicz kaszlał, jakby był to jego jedyny sposób na przypomnienie światu o sobie. Marina bez słowa wstała, nalała wody do aluminiowego garnka, wrzuciła obrane ziemniaki i włączyła kuchenkę. Jej palce nie przyzwyczaiły się jeszcze do kuchni, ale dłonie wiedziały już, gdzie jest sól, gdzie zapałki, a gdzie obrus. Pranie trzeba było robić ręcznie, w starej ocynkowanej wannie na podwórku. Najpierw drobiazgi, chusteczki do nosa, koszule, potem pościel, która paczniała czyjąś chorobą i długim milczeniem. Marina prała wszystko, aż skrzypiało, wykręcała tak, że szumiały jej palce. Potem rozwiesiła je między jabłonią a płotem.
Wiatr szybko wysuszył. W tym czasie zdążyła przygotować śniadanie, wytrzeć parapety i podać Trofimowi lekarstwa. Przyjmował wszystko w milczeniu, jakby bezwładnie, ale w jego oczach błyskała wdzięczność, na którą od dawna nikt nie próbował zasłużyć. Pewnego dnia wyciągnęła z półpiętra ich starą książeczkę oszczędnościową. Było tam ogólne na mieszkanie, tak Pol nazywał konto. Otworzyła stronę, a jej serce zabiło głucho, ostatnim wpisem była wypłata prawie całej kwoty. Tydzień temu. Prawie co do grosza. Żadnej dyskusji, żadnego zapytania. Po prostu odłożył je, jakby należały do kogoś innego. Jakby wiedział, że ona tego nie sprawdzi. I miała rację. Następnego dnia listonoszka Nina, kobieta w wełnianej kamizelce i wiecznie zaciągających się pończochach, wepchnęła jej w ręce gazetę i, nie wychodząc z bramy, zajrzała jej przez ramię. Więc jesteś teraz u Trofima? Przynajmniej ktoś przyszedł się z nim zobaczyć. Myśleliśmy, że już nigdy go nie zobaczymy. Marina tylko skinęła głową. Nina nie czekała na zaproszenie, zaczęła szeptać. A twoi są w Jałcie? Widzieliśmy ich tam przez Ludkę, ona pracuje w sanatorium. Mówiła, że co wieczór w restauracji Rejse w nowej sukience, Paweł z aparatem fotograficznym, Swietłana opowiada wszystkim, że wreszcie odpoczywa, bo w domu wszystko jest pod kontrolą. I to by było na tyle. Marina podziękowała i zamknęła bramę. Wieczorem, siedząc na stołku w korytarzu, spojrzała na stary kaloryfer, zardzewiały, z którego kapały krople. Nagle zauważyła, że na ścianie za nim są ślady sadzy. Trofim przeszedł obok, utykając, i zrzucił go na ziemię. Święta mówiła, że płaci za ogrzewanie. A ja sam noszę drewno na opał raz w miesiącu. Następnego dnia sam wręczył jej zeszyt. Był szary, z wyblakłym napisem Dziennik domowy. W środku tabelki. Data. Kto przyszedł? Jak długo zostali? Co przynieśli? Były linijki, Rejse przyszła mimochodem. Przyniosła złe tabletki. Szybko wyszła. Albo Paweł zadzwonił, powiedział, że jest zajęty. Niektóre dni są puste. Zupełnie puste. Same w sobie były drobiazgami. Ale razem tworzyły wzór. Wzór porzucenia opakowany w celofan uśmiechów i obietnic. Nie prowadził tego notatnika dla sądu. Ale po to, by nie oszaleć. Marina przeglądała strony. Trofim nie patrzył na nią, po prostu siedział przy oknie ze skrzyżowanymi ramionami. Nie zadawała pytań. Odpowiedzi miała przed sobą. Po raz pierwszy poczuła, że to nie było nieporozumienie. To nie był wypadek. To był system. Wszystko zostało ustalone z góry.
Milczeć, nie zauważać, nie brać odpowiedzialności. Trzeciego dnia poszła do komisji okręgowej. Prosto do sekretariatu, do biurka, przy którym siedziała kobieta o nazwisku Gelina Siemionowna. Przejrzała papiery, mlasnęła językiem i powiedziała. Ten wniosek wisi tu od wiosny. Wniosek o przyznanie drugiej grupy inwalidzkiej. Brakuje trzech podpisów z działu sprzątania i osobistego podpisu mojego syna. Próbowałam złożyć dokumenty przez Swietłanę, ale brakowało mi formularza numer szósty. A potem nikt nie przyszedł. Marina zapytała, czy może dostać kopię tego wszystkiego. Gelina Siemionowna tylko wzruszyła ramionami. Jeśli dostaniesz takie polecenie. Ale w teczce jest dziura. Część została zabrana, a nie zwrócona. Może przypadkiem, może celowo. Marina podziękowała i wyszła. Na zewnątrz lał deszcz. Ludzie spieszyli się, naciągali kaptery, nie patrzyli na siebie. Stała na ganku komitetu dzielnicowego, ściskając torebkę. W jej głowie układał się już plan. Nie zemsta. Nie odwet. Po prostu zebrać wszystko po nitce do kłębka. Żeby nikt nie powiedział, nie wiedzieliśmy. W domu panował specyficzny chłód, nie od kaloryferów, ale od obojętności, która wisiała w powietrzu, przyklejając się do ścian jak stare bielidło. Marina zaczęła się budzić o piątej rano. Zanim zrobiło się jasno, zdążyła zrobić kilka zdjęć, pustej lodówki, w której była tylko kapusta, dwie puszki koncentratu pomidorowego i pożółkła torebka soli. Potem zdjęcia paragonów z apteki, gdzie wśród nazwisk widniały recepty na leki, które nigdy nie zostały wykupione. Na parapecie leżała paczka recept od lekarza rejonowego, po której już pełzała pleśń. Marina starannie wyrównała każdą kartkę, zrobiła zdjęcia pod dwoma kątami, podpisała datą i włożyła do osobnej teczki. Ze ścian Trofim zdjął kilka starych zegarów, za którymi zdawał się trzymać kolejny notatnik. Ten sam, o którym wcześniej milczał. Pisał starannie, w dwóch linijkach, kto przyszedł, kiedy, z czym, jak długo został. Na szczególną uwagę zasługiwały notatki, obok imienia Pawła widniało dziesięć minut. Przyniósł gazetę. Nie wszedł na ganek. Swietłana została wymieniona jako dzwoniła dwa razy. Powiedziała, że nie może, presja. Marina przewracała strony, jakby czytała czyjeś wyznanie. Nie było tu łez, tylko chronologia rozczarowania. Pewnego wieczoru Trofim zaczął mówić, nie odrywając wzroku od szklanki z żurawinowym kęsem. Słowa płynęły powoli, jakby wydobywał je z czegoś głęboko zakopanego. Opowiedział mi, jak Swietłana lubiła imponować już od najmłodszych lat. W pracy była modelką, w komitecie związkowym działaczką, w domu surową panią domu. Ale to wszystko było tylko na chwilę. Dopóki był wesoły, był brany pod uwagę. Kiedy zachorował, zaczęłam mówić, nie jesteś mężem, jesteś ciężarem.
Nie przeklinał, nie skandalizował. Po prostu pewnego dnia zaczął prowadzić zeszyt. Trzeciego dnia przyszedł Walentin. Wysoki, suchy, w ciemnym płaszczu. Kiedyś był sanitariuszem w sanepidzie, teraz mieszkał na sąsiedniej ulicy. Trofim powiedział, że zna go od czasu wypadku w fabryce, byli razem na nocnej zmianie. Walentin przyniósł torbę rekwizytów, pustą butlę tlenową, kroplówki, sterylne bandaże, fiolki, które już dawno straciły całą zawartość. Wszystko było jak prawdziwe, tylko bez celu. Rozłożył to na stoliku nocnym, pokazał mi, jak to poukładać, żeby wyglądało przekonująco. To nie był szantaż, to była prawda. Żeby nikt później nie powiedział, że się nie domyślił. Marina starannie obrobiła zdjęcia, podpisała każdą datę, napisała krótkie wyjaśnienia. Na jednym zdjęciu Trofim w łóżku, z bladą twarzą, obok butelki. Na drugim, ona ze zmęczonym spojrzeniem, zaplatająca kroplówkę. W ujęciach nie było fałszu. Wiedziała, jak to wygląda, bo widziała takich pacjentów w szpitalu od swojej ciotki, która pracowała jako sanitariuszka. Fałsz był tylko zewnętrzny. Wszystko inne było prawdziwe. Później wpadła Marfa Pietrowna, sąsiadka z ulicy. Była to starsza kobieta z zawsze zawiązaną chustką, która wiedziała wszystko o wszystkich. Przyniosła kilka słoików dżemu i od progu zaczęła opowiadać. Powiedziała, że pamięta, jak wiosną Trofim upadł na podwórku. Paweł stanął przy samochodzie, zapalił papierosa, zobaczył, że staruszek próbuje wstać, ale tylko odwrócił się i wsiadł za kierownicę. Odjechał. A ona nie wiedziała, do kogo zadzwonić. Powiedziała, że myślała, że może sam wstanie. Teraz tego żałuje. Marina nagrała tę historię na magnetofon, stary madziak, wciąż radziecki, ale działający. Nie liczyła już na czyjeś sumienie, ale chciała zachować dowody. Usystematyzowała każde nagranie, każde zdjęcie. Stworzyła cztery foldery: gospodarstwo domowe, dokumenty, świadkowie, fakty. Na osobnej półce trzymała kopię na wypadek, gdyby ktoś chciał je zniszczyć. Nie uczyniła z tego pracy swojego życia, ale czuła, jak rośnie w niej nowa siła. Nie gniew, nie pragnienie zemsty. Raczej wewnętrzne zaangażowanie. Bo ktoś musiał to zrobić. Ktoś musiał zebrać wszystkie rzeczy, które inni ukrywali za słowami zależy nam i po prostu nie mieliśmy czasu. Trofim zauważył, jak pracowała i pewnego dnia, przechodząc obok kuchni, powiedział: wiesz, gdybym był młodszy, zbudowałbym ci cały newsroom. Byłabyś dobrym śledczym. Tylko bez munduru. Nie odpowiedziała. Wytarła tylko ręce w fartuch, otworzyła kolejny folder i dodała zdjęcie kuchenki z pustym garnkiem, trzeci tydzień z rzędu bez rosołu.
Poranek rozpoczął się od napiętej ciszy. Marina umyła podłogi, pościeliła łóżko i poukładała rzeczy, jakby przygotowywała się do komisji. Na stoliku nocnym puste fiolki, kroplówki, chusteczki, opakowania apteczne z przeterminowanymi terminami. Butla z tlenem stała przy wezgłowiu, rurka leżała wzdłuż poduszki. Trofim przebrał się w czystą koszulę, włosy miał lekko rozczochrane, dla efektu osłabienia. Światło w pokoju było przygaszone, pojedyncza lampa z żółtym kłoszem. Na ścianie zegar pokazywał złą godzinę. Lodówka pozostawiona prawie pusta, tylko na zdjęcia. Na stole teczki, dyktafon, rozłożone kopie świadectw i list notarialny Trofima. Około południa na podwórku zagrzechotały opony. Minutę później rozległ się wesoły głos, Swietłana śmiała się, że walizka nie toczy się po kamieniach. Paweł dyskutował, gdzie można znaleźć lepsze wino niż w tym P G R. Rejse, wysoka, w białej koszulce, narzekała na wiatr niszczący jej włosy. Dom był jak pułapka, z zewnątrz wszystko wyglądało tak samo, ale w środku wszystko było już inne. Kiedy drzwi się otworzyły, na korytarzu stała Marina w ciemnej spódnicy i czarnym golfie, z upiętymi włosami. Nie powiedziała ani słowa. Po prostu się wpatrywała. Paweł wzdrygnął się, jakby nie spodziewał się, że kogoś spotka. Swietłana zamarła w progu. Rejse cofnęła się, trzymając torbę z jaskrawym napisem krymskich delikatesów. Pol jako pierwszy przerwał ciszę, mówiąc niepewnie, jesteś tu jeszcze? Marina skinęła głową, nie zmieniając wyrazu twarzy. Następnie gestem wskazała pokój. Trofim siedział w fotelu przy oknie. Na jego kolanach leżała chusta. Obok niego leżał rekwizyt medyczny, zmontowany z taką precyzją, że wyglądał, jakby naprawdę ledwo stał na nogach. Jego oczy były otwarte, spokojne, ale kryła się w nich zamrożona determinacja. Nie grał, pokazywał to, co wydarzyło się dawno temu, tylko teraz, w kadrze. Swietłana próbowała go przytulić, ale się odsunął. Marina podeszła do stołu i wręczyła Paulowi list. Spojrzał na niego, chciał dać go matce, ale ona już go wzięła i zaczęła czytać na głos. Jej głos zadrżał przy drugim akapicie. Trofim pisał o tym, jak był ignorowany, jak wypłacano mu pieniądze z konta na lekarstwa, które nie docierały, jak siedział bez jedzenia, bez światła, a w odpowiedzi cisza. Potem pojawiły się konkretne daty, kwoty, nazwiska. Swietłana próbowała czytać dalej, ale jej głos stał się płaski i stłumiony. Paweł usiadł, jakby nagle ugięły mu się kolana. Marina włączyła dyktafon. Nagranie zaczęło się od głosu Marfy Pietrowny. Widziałam, jak upadł, ale Paweł po prostu objechał, nawet się nie odwrócił. Następnie głos dzielnicowego. Zalecił hospitalizację, nikt nie przyszedł po skierowanie.
Potem krótkie zeznanie listonoszki Najni, a następnie Walentynę. Wszyscy mówili cicho, spokojnie, bez histerii. Tylko fakty. Paweł nagle się roześmiał. Nerwowo, histerycznie. Uderzył dłonią w stół, wszyscy spiskujecie. To wszystko gra. Swietłana wyprostowała się jak na zebraniu partyjnym i syknęła, złożymy skargę. To fałszerstwo. Mamy znajomości w komitecie wykonawczym. Dowiemy się, kto upoważnił cię do zebrania tego wszystkiego. Marina w milczeniu podeszła do szafki i wyciągnęła teczkę. Zawierała poświadczone notarialnie kopie, pełnomocnictwo od Trofima, nowy nakaz opieki, wypisy, zeznania świadków z podpisami. Wszystko było w formie, wszystko ostemplowane. Jej twarz nigdy się nie zmieniła. Nie była zła, nie narzekała, była twarda. Pol wstał i rzucił ją na ziemię. Jesteś szalona. Marina spojrzała na niego spokojnie. Jej głos był cichy. Nie. Po prostu przestało mi być wygodnie. Nie kłócili się. Nie mogli się już kłócić. Przestrzeń była wypełniona dokumentami, faktami, prawdami, których nie dało się już zamknąć śmiechem czy groźbami. Rejse stała pod ścianą, blada, bez wyrazu. Swietłana wertowała list, jakby szukała literówki. Paweł zacisnął pięści, ale opuścił ręce. Nie powiedział nic więcej. W pokoju znów zapanowała cisza. Tylko kroplówka kołysała się w przeciągu, jak spowolniony metronom. Marina zebrała foldery i włożyła je z powrotem do szuflady. Nie czuła zwycięstwa. Tylko zmęczenie. Ale zmęczenie nie z powodu przegranej. Ale z faktu, że teraz zacznie się to, co najważniejsze. To, co zawsze było pomijane. Noc była niezwykle cicha. Liście szeleściły za oknem, przeciąg lekko trząsł drzwiami, stare deski skrzypiały od różnicy temperatur. Marina siedziała w fotelu przy łóżku, owinięta w kratę, i obserwowała oddech Trofima. Był słaby, jak cień, ale miarowy. Nie prosił o wodę, nie wołał o nic, po prostu leżał z zamkniętymi oczami, jakby wsłuchiwał się w melodię płynącą z jego wnętrza. Na stoliku nocnym stał zegar, który wskazywał dziewiątą piętnaście. Kiedy oddech się urwał, Marina nie od razu się zorientowała. Wszystko było takie spokojne, jakby właśnie zasnął. Położyła dłoń na jego ramieniu, ale jego ciało było już nieruchome, uwolnione. Poranek był chłodny, z nielicznymi promieniami słońca. Sąsiedzi zaczęli przychodzić o wczesnej porze. Marfa Pietrowna przyniosła czarną chustkę, Nina wieniec z jesiennych chryzantem. Lekarz rejonowy przyszedł sam, nie przysyłając sanitariusza, i długo stał przy bramie, patrząc na ziemię. Potem westchnął i powiedział, wytrzymał do końca.
Notariusz pojawił się przed południem, przyniósł dokumenty w prezentowej teczce, zapytał, gdzie może wszystko podpisać. Pogrzeb był skromny. Bez przemówień, bez orkiestry. Ale wszyscy, którzy przyszli, wiedzieli, dlaczego tu są. Wiedzieli, kim był Trofim Fiodorowicz. Nie z plotek, ale z czynów. Marina nie odeszła. Nie została w domu, bo chciała coś odziedziczyć. Nie powstrzymywało jej nic poza poczuciem, że dom nie jest jeszcze ukończony. Pokój Trofima pozostał nietknięty, łóżko schludnie pościelone, zdjęcia i akta wciąż na swoich miejscach. Przejrzała wszystko, co zgromadziła, akta, zapiski, taśmy, dokumenty. Część z nich przekazała Okręgowemu Komitetowi Wykonawczemu, załączając list w imieniu Trofima. Resztę starannie ułożyła w pudle archiwalnym. Wysłała listy do tych, którzy jej pomogli, Walentinę, lekarza, nawet sąsiadów, których słowa zostały na taśmie. Każdy list zawierał jedno podziękowanie za to, że się nie odwróciłaś. Miesiąc później nad gankiem starego domu pojawił się napis: Pokój dla osób starszych. Otwarto go z inicjatywy Mariny i przy wsparciu kilku miejscowych lekarzy. Zaczęto tu szkolić pielęgniarki i opiekunów, udzielać konsultacji rodzinom, które miały w domu przykute do łóżka osoby. Ludzie przynosili stare prześcieradła, lekarstwa i książki medyczne. Walentin poprowadził pierwsze zajęcia z opieki nad ciężko chorymi. Marina pomogła zorganizować wszystko, od harmonogramów po instalację domowych półek. Dom ożył, ale w inny sposób. Bez głośnych głosów, bez śmiechu, bez udawania. Pewnego dnia na płocie pojawiło się odręczne ogłoszenie: babcia potrzebuje pomocy. Czy ktoś ma wolny wieczór? Pod spodem widniał podpis: z pokoju pomocy. Godzinę później nadeszła odpowiedź. Chłopak w wieku około szesnastu lat zapukał do furtki i powiedział, że chce pomóc. Marina wyszła do ogrodu, gdzie dzieci siedziały na ławce, czytając kolejne ogłoszenie. Rozmawiali o tym, co mogliby przynieść: owsiankę, książki, stare gazety. Patrzyła na nich i nie czuła bólu ani urazy. Tylko ciszę i jasność, jak po burzy. To nie było wewnętrzne szczęście, to był spokój. Nie oczekiwała już, że ktoś ją zrozumie lub doceni. Po prostu wiedziała, dlaczego tu jest. Stała w ogrodzie z filiżanką herbaty w dłoni i patrzyła, jak wiatr porusza zasłoną na werandzie. Za nią na ścianie wisiało czarno-białe zdjęcie Trofima. Siedział w fotelu, ubrany w tę samą koszulę, wyglądał surowo, ale spokojnie. Pod zdjęciem znajdowała się metalowa tabliczka: żył uczciwie. Odszedł w prawdzie.
Marina poprawiła palcami róg ramki, przejechała dłonią po drewnie. Tego dnia nie była fotografowana, nie robiła selfie ani nie pisała listów. Ale gdyby ktoś zapytał ją, kim się stała, odpowiedziałaby po prostu: nie jestem już tylko żoną. Jestem teraz kimś, kto jest odpowiedzialny za innych. W tym zdaniu nie było patosu. Tylko treść. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.